Witajcie na kanale Polka w Holandii. Dzisiaj zabieramy Was ze sobą na małą wycieczkę.
Bierz piesa.
Właśnie przyjechaliśmy do Niemiec. Tutaj przyjechaliśmy na takie wzgórki, pagórki. Pogoda się już skiepściła, no ale zobaczymy. Dobra, biorę pieszeła. Robimy room tour. Tutaj Jarula ma swój pokoik. <laughs>
Jaskinie. Znowu.
Tutaj mamy taką szafę. No i tu już sypialnia z kaczkami. Tu mamy lustreczko, telewizor, taborecik.
O, potok.
No i właśnie zobacz, jak fajnie możemy z otwartym oknem spać.
No.
Mimo że mamy widok na ruderę, to dźwięk jest bardzo ładny.
Jest jakiś stary tartak.
Tam jest kościół. Ciekawe, czy będą dzwony biły od rana. Dobra, my się już rozpakowaliśmy i zaraz idziemy na pierwszą małą wycieczkę. I dajcie mi znać, czy wy jak jedziecie gdzieś, to się zawsze rozpakowujecie, bo ja muszę mieć wszystko ułożone, wiecie, kosmetyki, ciuchy i tak dalej, tak jak normalnie w domu. Wtedy się tak czuję zadomowiona. <laughs> Nawet jak jadę na jeden dzień, to się zawsze rozpakowywuję. Marcin na przykład ma zawsze wszystko w torbach.
Wszystko mam w torbie. <laughs>
Ninja! Fajnie, że się zdecydowaliśmy w sumie przyjechać do Niemiec, bo mieszkamy blisko, a nigdy nie chcieliśmy nawet zwiedzić tych Niemiec. Nie, nigdy nas nawet nie ciągnęło. Przyjeżdżamy przez Berlin. Przyjeżdżamy przez Berlin, też się nigdy tam nie zatrzymaliśmy. Jakoś nigdy nas nie ciągnie, a naprawdę jest ładnie. Mi się podoba.
No ładnie, ładnie. Mi też się podoba.
A to dopiero początek.
Tak jest.
Strumyk płynie. Jaki dźwięk fajny, jak w górach.
No, jak w górach.
Zobaczcie ten kościół, <laughs> zobaczcie, jaka barierka oświetlona. Ładnie to wygląda. Dobra, zwiedziliśmy tak szybciutko ten kościół. Bardzo ładny, taki bardzo ładny ten kościół.
Ale ja zostaw papier.
Widać, że taki skromny bardzo, nie?
Tak jest.
Ale podobało mi się. Przywitałam się z Jezuskiem i idziemy dalej.
A ja sobie dziękczynienie zrobiłem, jak zawsze.
Ten strumyk robi tu klimacik, a my mieszkamy tam.
Nie no, ja uwielbiam takie miejsca. Od razu ja tu przyjechałem, czuję, jak mi się bateria ładuje.
Tutaj, gdzie my mamy ten hotel, to jest taka wieś. Tu jest raptem parę tylko budynków. Ale w planach mamy zwiedzić Eifel, Park Narodowy w Eifel, Monschau i jeszcze coś, co nie?
No, zamek jest tutaj jakiś, no ale głównie to przyjechaliśmy sobie ten park naturalny zwiedzić, bo my tak lubimy z naturą.
Ogólnie
Aria?
Ty nie uciekaj za daleko, koleżanko.
Ona coraz odważniejsza się robi właśnie.
Dobra, gdzie my w ogóle jesteśmy? Proszę, przewodnik wycieczki.
Hurtgenwald.
Dobra, <laughs> może być. Ja tylko powiedziałam, okej, jedziemy.
Tak, bo ja tu jestem taki właśnie inicjator przeważnie, mówię. A teraz chcę lecieć tu, lecimy? Tak.
Ja się zawsze zgodzę.
I to jest super.
No wyobrażasz sobie, że miałabym powiedzieć nie, nie, po co? Nie, nie chce mi się jechać.
No, to bym sobie sam pojechał.
<laughs> Dupą po płacie.
Tak.
Są bunkry. Jest zajebiście.
Są bunkry.
<laughs>
<laughs> Za winkla.
A Rulek zagląda. Idziecie dalej, czy nie idziecie? No ładnie, bardzo ładnie. Przyjemnie. Ptaszki ćwierkają. Aria hałasuje. Pani przyszła, kelnerka, i powiedziała, że jak chcemy, to możemy sobie zjeść jajeczka.
Bo restauracja zamknięta.
<laughs> Witajcie w kolejnym dniu. My właśnie będziemy jeść śniadanie.
Berlinki.
O, berlinki.
Ty masz naturalne.
Ja jestem fanką Tarczyńskiego. Naturalne, one mają dobry skład, nie mają azotynu sodu.
Berlinki, berlinki. Ale z kurczaka.
Nie, one są niedobre.
Dobre, z kurczaka.
Lepsze są Tarczyńskiej. My bardzo turystycznie kanapkę z paprykarzem. Masz, Aria. <laughs> Nie masz więcej, koniec. Zobaczcie, ile w Holandii, Boże, w Niemczech kosztuje Pepsi 70 centów tylko. W Holandii to jest 3-4 razy droższe. Przyjechaliśmy już do tego parku narodowego i zaczynamy sobie tutaj spacerek. Dobra, ruszamy na wyprawę. Już się trochę sapałam, trochę pod górkę idziemy. Już się sapałam. <laughs> Idziemy. A tam jest woda.
Na zdrowie.
Wiosna. No dobra, to teraz wam chcemy opowiedzieć, czemu wybraliśmy w ogóle to miejsce tutaj na ten spędzenie weekendu, ponieważ Holandia jest płaska jak deska. Nam się już zatęskniło się po prostu, wiecie, za górami.
No i to jest takie najbliższe miejsce, 2 godziny od nas, gdzie są właśnie takie, tak, takie niewysokie, ale jest bardzo przyjemnie, można sobie pochodzić.
Pasmo górskie. Są jeszcze Ardeny w Belgii, ale tam nie można z pieskiem właśnie. A tu jest tak fajnie, no.
A tutaj w tym Parku Narodowym w Eifel można, więc wybraliśmy to miejsce.
Wybraliśmy to miejsce właśnie, dlatego. Ale w Ardenach też byliśmy, ale i wtedy się dowiedzieliśmy, że nie można z psem, ale już Aria była z nami i po prostu nas nie wpuścili.
Tak, bo nas nie puścili.
No i już trudno.
<laughs> Teraz już sprawdzamy, robimy research, bo wiemy, że po prostu do niektórych parków można zabierać psy narodowych, a po prostu do wielu nie można. Więc to jest weekend pod tytułem połączenie z naturą. Będziemy tutaj dużo czasu spędzać po prostu na dworze, w parkach, w lesie i w górach. Delektować się przyrodą budzącą się do życia.
Tak jest.
Zobaczcie, jak to jest pięknie. No woda, góry, las to jest po prostu najlepsze, nie?
Aria, wezmę ją, bo tam ludzie idą.
Na smycz idziesz. No i co najważniejsze, pogoda nam dopisuje.
Miało być ogólnie pochmurno, nie?
Miało być pochmurno, deszczowo, wzięliśmy kurtki też przeciwdeszczowe w aucie.
I tak, a tu słoneczko cały dzień mamy, no. To jest właśnie nasze szczęście.
<laughs> No pięknie jest, pięknie.
Tak pamiętam, kiedyś też byliśmy w Energylandii i mówili w pogodzie, że burze, wichury mają być, deszcze. I pojechaliśmy i mieliśmy praktycznie cały park dla siebie. 6 razy, ale to później padało.
Ale padało. Tylko my czekaliśmy w aucie.
No to ile padało? Z pół godziny?
Pół godziny, no ale było oberwanie chmury straszne, ale potem przez to nie było w ogóle ludzi.
No. Słońce wyszło, my cały park mieliśmy dla siebie.
Zero kolejek.
Na Hyperionie to tylko schodziliśmy z Hyperiona i wchodziliśmy z powrotem i jechaliśmy, co nie? Chyba z 4 razy pod rząd.
No.
Ja już idziemy, a ja już tak, nie, ja już nie dam rady, aż mi się ręce trzęsły już.
Ej, gorąco mi, grzeje mnie. Ale pięknie, zobaczcie. Dobra, usunę się. Relaks, 100%.
Dawaj kręcku na zajarać chcę.
<laughs> Idziemy. Ładujemy bateryjki. Ale jest tu pięknie, serio.
Czad, podoba mi się.
Mi też. Ale to się dodatkowa traska trafiła, nie spodziewałem się.
No i doszliśmy, kotuś, tu gdzie chciałeś.
No. Podświadomie mówię do Patrycji, dawaj pójdziemy na ten wał, na ten most. Nie wiedzieliśmy, gdzie jest i przez przypadek tu trafiliśmy, bo w ogóle mieliśmy chodzić 3 godziny, a będziemy chodzić około 5. <laughs> Także się trochę nam wycieczka przedłużyła.
Trudno. No i fajnie.
No fajnie, fajnie, jasne. Dużo zobaczymy chociaż dzisiaj. Wow, zobacz tam.
Z takimi widoczkami to można sobie spacerować.
O mój Boże, ja już mam nogi miękkie.
No ale mnie też już nogi bolą. A, że nogi masz miękkie, że się stresujesz? Jak patrzysz tam?
Ja nie wiem, jak ja mogłem. Ja kiedyś ocieplałem wieżowiec we Wiedniu. 33 piętra. Ja do dzisiaj nie wiem, jak ja to robiłem w ogóle, co nie?
No.
A tutaj stoję, ile jest do dołu? Z 50 metrów. I czapa.
Więcej, co ty?
Czapa.
Nogi mnie bolą.
I no dwa.
<laughs> Ale nie widziałam, bo zasłoniłeś.
O.
Zrobiliśmy 25 tysięcy kroków. Ja się nie dziwię, że mnie nogi bolą. I tu nogi chcą w tyłek wejść. Masakra. Zaraz idziemy odpocząć, zjeść coś, napić się.
Aria się na nas obraziła. Mówi, Aria, zostajesz. A ona usiadła.
W kącie.
Jakbym jej kazał się odwrócić do ściany, to by się nie odwróciła. Ale obrażona, nie chciała na nas patrzeć. Jeszcze Patrycja mówi, Aria, ona.
Nie chciałam na nas patrzeć.
<laughs> Nie chciała na nas patrzeć.
Ale zobaczcie, jaki to jest klimacik. Te domki takie fajne. Trochę fryteczek.
Ja trochę. Pół na pół się dzielimy, nie udawaj.
<laughs>
O, reszta moja.
Wzięliśmy jeszcze w tej restauracji, sprzedawali takie dżemiki własnej roboty i likieru troszkę. Tu jest napisane Hollander. Skojarzyło nam się to, że Holender <laughs> i kupiliśmy, nie wiemy co to jest tak naprawdę. I jakieś dżemy, których składów nie znamy, ale podobały nam się kolory.
Zaraz spróbujemy.
<laughs> Zobaczcie, jakie dziwne auto. <laughs> Tutaj koła dwa takie z tyłu. Pierwszy raz takie coś widzę. W kolejnym dniu dzisiaj pojechaliśmy na wycieczkę do Monschau. Także pokażę wam, jak tutaj jest ładnie. Myślałam, że jak tu przyjedziemy w święta, to będzie wszystko zamknięte, a w sumie restauracje są otwarte. Nawet widziałam ogrodniczy sklep otwarty. I tutaj sobie tak raczej
No, tylko spożywcze zamknięte, co nie?
też mamy rezerwację już zrobioną na kolację dzisiaj tam u nas w tym miasteczku.
No. I znowu wiedzie, sznycel.
<laughs> Ja chyba coś innego zjem dzisiaj.
A? Może jakiś makaron, nie?
No, no.
To tam też widziałem, wczoraj brali.
Uroczo tutaj jest bardzo to miasteczko. Centrum w sumie, bo tu jest taki deptak. Bardzo dużo ludzi też spaceruje sobie, nie?
Dużo restauracji.
Dużo restauracji, no. Wszystko jest w takich kamieniach, każdy budynek. W ogóle podoba mi się taki kamień, chciałabym elewację mieć w domu. Częściowo tak zrobioną.
Z takiego kamienia?
No.
Ładny, no. Bardzo ładnie to wygląda. Creepy.
Jest, no.
Dobra, idziemy?
Marcin się tam bał wejść.
Nie bałem się.
<laughs> Bałeś się.
Nieprawda?
Bałeś się.
Jezu, ale tutaj jest tak jakieś powietrze inne, nie?
Jak w piwnicy tak zimno.
No.
Marcin, za karę pójdziesz tam, idź tam. <laughs> No i <laughs> boisz się.
<laughs> Nie. Nie boję się, po co mam tam łazić.
O, idziemy tam na tą wieżę?
O. No i taki mamy widoczek znowu. Wow.
Ładnie, nie?
No. Aria kij od szczotki znalazła.
I chillerka. Ale słodziak.
Dobra, idziemy.
Ale mam minkę, jakby się uśmiechała.
Chodź, Aria.
Pa. Sekretne paczki. Kupujemy, zobaczymy, co trafimy. Już? Zobaczymy, co to. Fajnie. Co to jakieś... Nice tips and glue.
<laughs>
Kurczę, masz noża? No miałeś.
No, mam. Zostawiłem.
Taka mini lampa do paznokci.
No, będziesz miała dla kogoś na prezent.
<laughs> Bez sensu. Bez sensu, ale chciałam, już się uzależniłam, żebym kupiła następną, żeby coś innego trafić lepszego. <laughs>
No.
Kupiłam sobie mojito. Alkohol free. To jest w ogóle mój ulubiony drink.
Ale bardzo dobre. Bardzo, no mój też.
Pyszny. Czas na jedzonko.
Żonka. <laughs>
<laughs> To miejsce bardzo nam przypomina Bieszczady i następnym razem jak tu przyjedziemy, to na pewno weźmiemy ze sobą rowery, bo tutaj było bardzo dużo ścieżek rowerowych i pełno ludzi na rowerach. Także to jest nasz pomysł na kolejny wyjazd tutaj. Ale pamiętajcie, że w Niemczech trzeba mieć kask na rowerze, bo tak to macie mandat. I tak doszliśmy do ostatniego punktu naszej wycieczki na wieżę widokową. Let's go. Z tego pięknego miejsca ja się z wami żegnam i widzimy się za tydzień. Pa! A, i wesołych świąt! <laughs>